Witam Włodzimierza Czarzastego, wicemarszałka Sejmu, współprzewodniczącego Nowej Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, wczoraj po południu Senat przyjął składkę zdrowotną bez poprawek, zmiany składce zdrowotnej, de facto jej obniżkę. Czy pan chciałby teraz, by prezydent zawetował tę ustawę?
Tak chciałbym, bo to zła ustawa. Mówimy o tym jako Lewica od ponad roku, że to jest ustawa, która po pierwsze takich ludzi jak pan i ja źle traktuje, gdyż my będziemy płacili przy tych samych dochodach o połowę mniejsz, większą stawkę niż przedsiębiorcy. Po drugie, jest to ustawa, która wcześniej czy później doprowadzi do prywatyzacji szpitali. Po trzecie, wreszcie jest wielkie kłamstwo w tej ustawie polegające na tym, że ci, którzy ją wymyślili, Szymon, pozdrawiam, mówią, że najmniejsi przedsiębiorcy najwięcej na tym zyskają. Tymczasem, proszę państwa, jak ktoś ma przychód dwa tysiące, nie zyska nic, jak ktoś ma przychód cztery tysiące, zyska sto cztery złote miesięcznie, jak ktoś ma pięć tysięcy przychód, zyska sto trzydzieści pięć tysięcy, sto trzydzieści pięć złotych miesięcznie. To znaczy tysiąc pięćset złotych rocznie, więc wie pan, ja wprowadziłem firmę na giełdę. Całe życie byłem przedsiębiorcą. Jak ktoś mi mówi, że dzięki temu mali przedsiębiorcy zatrudnią dodatkowo ludzi oraz kupią na przykład maszyny, to chciałem Szymonowi <laughs> powiedzieć, Szymon, za tysiąc pięćset złotych rocznie po prostu nie kupisz maszyny i nie zatrudnisz nikogo.
Ale może, panie marszałku, chodzi...
Ale proszę pana, chciałem państwu powiedzieć, jeżeli ktoś ma przychód sto tysięcy e, miesięcznie, to ma piątkę na rękę. pięć tysięcy miesięcznie na rękę razy dwanaście, szesnaście, sześćdziesiąt tysięcy. Więc wie pan, to jest ustawa dla najbogatszych, to jest ustawa, która masakruje system e, opieki zdrowotnej i to jest ustawa, i o to mam pretensje, naprawdę mam pretensje do swoich koalicjantów. To doprowadzi do tego, że wiele osób zmieni system zatrudnienia, z zatrudnienia etatowego na B dwa B. To znaczy, że za trzydzieści i będą płacili, bo dziewięćdziesiąt procent ludzi tak płaci, najmniejszą stawkę zusowską. To znaczy, że za trzydzieści lat będziemy mieli po prostu, jak oni będą szli na emerytury, będziemy mieli wielki problem. No ale wtedy rządzący w tej chwili generalnie nie będą rządzili.
Panie marszałku, ale Władysław Kosiniak-Kamysz, współkoalicjant Szymona Hołowni, któremu też zależy, rozumiem, na tych zmianach, mówi tak: nie, nie rozumiem lewicy, która tak bardzo boi się tej zmiany, bo już upadło sześćset tysięcy firm, które nie płacą dzisiaj żadnych podatków i żadnych składek, a dzięki naszej zmianie powstaną nowe firmy i nie będzie ubytków w składce zdrowotnej, zapewnia prezes P S L.
Proszę pana, <clears throat> nie będzie ubytków w składce zdrowotnej, jeżeli przerzucimy sześć miliardów z innych e, branż, tak? To znaczy, Władku, masz budżet na Ministerstwo Obrony Narodowej, uprzejmie informuję, że sześć miliardów będziesz musiał pod koniec tego roku e, przerzucić, bo przecież to są pieniądze nasze, żeby komuś dać, trzeba skąd je, skądś je wziąć. Skąd chcecie wziąć? Z przedszkoli, dofinansowania na przedszkole, dofinansowania na żłobki, ze szkoły, z Ministerstwa Obrony Narodowej. To nie jest tak, że rząd w tej chwili ma maszynę do robienia pieniędzy. To jest naprawdę nieracjonalne. Mówimy o tym spokojnie, ale wie pan, też jesteśmy stanowczy, bo dostaliśmy w łeb za to, że Magda Biejat poszła do prezydenta. Na Boga, u tego prezydenta, u jego żony, u żony prezydenta w sprawie ustawy dotyczącej edukacji była i Nowacka, i Szumilas, i Gajewska, wszystkie były, tak? E, mówią, to obrzydliwe iść do prezydenta. A ja mam takie pytanie, a nie jest obrzydliwe ustawę, u, uchwalić ustawę razem z Konfederacją? No przecież dzięki Konfederacji ta ustawa przeszła.
Dzięki tym wstrzymującym się głosom Konfederacji i części PiSu.
No tak. W związku z tym, co dzisiaj z Konfederacją dogadamy się w sprawie składki zdrowotnej, a jutro w sprawie praw kobiet się dogadamy z Konfederacją, w sprawie Unii Europejskiej, w sprawie Rosji.
Panie marszałku, ale pan, pan premier Donald Tusk i wczoraj tweetnął e, i też my, pytany przez nas dziennikarze w Sejmie mówił o tym, że e, no, te zmiany wprowadzone przez PiS były, tu cytat, absurdalne, na absurdalnym poziomie i, i że trzeba to raz na zawsze skończyć.
Proszę pana, ale można to skończyć w inny sposób. Usiąść spokojnie i na przykład pogadać o tym, żeby ci, którzy płacą C T P I T, czyli przedsiębiorcy i obywatele, płacili tak jak na całym świecie i w Europie podatek zdrowotny w wysokości na przykład dziewięć procent. To by dało przychód do budżetu więcej trzydzieści miliardów, więc by nie trzeba było Kosiniakowi zabierać trzydzieści miliardów, tylko by można było powiedzieć, słuchaj, kup za te pieniądze uzbrojenie, inne rzeczy, nikt ci tych pieniędzy nie zabierze. Notabene, proszę państwa, powiem coś takiego, co będzie bardzo prawdziwe w polityce i rzadko się mówi. Jeżeli ktoś by chciał, żeby ona naprawdę, ta składka weszła w tym roku, to wczoraj w Senacie mogła być zgłoszona jedna poprawka. Ta poprawka by spowodowała, że ta ustawa przeszłaby do Sejmu. W Sejmie bo można było poczekać na umownego przedstawiciela na prezydencie strony demokratycznej. We wrześniu zostałoby to, zostało...
Stawia pan tezę, panie marszałku, że Platformie nie zależało na przeforsowaniu tej ustawy?
Nie, ja, sta, ja, sta, ja stawiam taką tezę, że generalnie rzecz biorąc e, wiele podmiotów było z tego niezadowolonych, tylko niektórym podmiotom bardzo pasuje, że prezydent to zawetuje, a lewica doprowadzi do tego, żeby to weto, że tak powiem, było skuteczne.
Rękami prezydenta ten węgiel będzie wyjęty?
Można, można, proszę pana, można było tę poprawkę zgłosić, a tak co się stanie? Stanie się tak, że pan prezydent, nie wiem czy zawetuje, ale, ale jeżeli zawetuje, to weto zostanie obronione.
To pewnie tak.
Następnie będzie trzeba od września rozpocząć całą ścieżkę legislacyjną, czyli projekt wejdzie tam w listopadzie na przykład. Jak wejdzie w listopadzie, to wejdzie w budżet następnego roku. I tak przed siebie, i tak wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły. Tak?
Dobrze, panie marszałku, to a propos serdecznych przyjaciół i e, zająca, który jest zjedzony, nie wiem, czy to porównanie jest dobre, ale niech już będzie, skoro padło. Co z, co z Piotrem Woźniakiem?
Nie, no, nie, literackie, literackie.
Panie, dokładnie, co, co z senatorem Piotrem Woźniakiem, który zagłosował za tymi zmianami?
Proszę, proszę pana, proszę pana. <clears throat> Partie to są poważne historie. To nie są stowarzyszenia umarłych poetów. Jeżeli partia prezentuje swoje stanowisko w tej sprawie w sposób bardzo precyzyjny od roku, jeżeli stawia, jeżeli chodzi o to stanowisko, mówi, że to jest dla nas pryncypialna sprawa, bo dotyczy prywatyzacji służby zdrowia w przyszłości, na którą się nigdy nie zgodzimy. I jeżeli jest wprowadzana dyscyplina partyjna, dyscyplina głosowania jednomyślnie, jednomyślnie na klubie, to każdy, kto się wyłamuje z tej decyzji, musi ponieść konsekwencje.
Jakie to będą konsekwencje?
Klub mamy jutro. Nie wiem, czy pani Żukowska będzie to jutro stawiała, czy nie, no ale będzie klub jutro, będzie dyskusja i będzie decyzja.
Pani przewodnicząca Żukowska, jeszcze tylko wejdę na jej profil w portalu X, napisała, że no, złoży wniosek o wykluczenie Piotra Woźniaka z klubu Lewicy. Pan będzie za takim wnioskiem?
Proszę pana, wszystko w tej sprawie zdarzyć się może. Ja mam, jestem naprawdę bardzo mocnym demokratą, ale mam dosyć twardą rękę, powiem szczerze, dlatego że dwadzieścia tysięcy ludzi, jest zarząd partii, jest Rada Krajowa Partii i jest klub. To są najważniejsze dla nas ciała statutowe i najważniejsze dla nas ciała. Jeżeli jedno z tych ciał czegoś chce, to moją rolą jest to, żeby te decyzje władz statutowych i władz klubowych wypełnić.
Czyli senator Woźniak jest na politycznym aucie Lewicy. Panie marszałku, czy to prawda, że Lewica chce zablokować jedną trzecią pomysłów na deregulację, które ma przedstawić premier Tusk i też ten zespół Rafała Brzoski?
Nieprawda. Nieprawda, dlatego że my nie znamy tego projektu. To nagle się pojawiło gdzieś tam w prasie. My na pewno, i teraz tak, znowu, żeby miękkość tej sprawie nadać. My nie jesteśmy złośliwi i blokujemy dla zasady. My tylko mówimy tak. Jeżeli będzie w ramach deregulacji będą naruszane pra- prawa pracownicze, to Lewica jako jedna czwarta y, tworząca rząd będzie przeciwko temu, co nie jest nową rzeczą. My współpracujemy ze związkami zawodowymi, z O P Z Z-em głównie. To jest dla nas najpoważniejszy partner, jeżeli chodzi o ruch związkowy. My po prostu jesteśmy przedłużeniem politycznym O P Z Z-u w wielu sprawach w Sejmie. W związku z tym prawa pracownicze muszą być realizowane.
A nie boi się pan, że będziecie w tej głosowaniu zastąpieni w koalicji Konfederacją i częścią PiSu?
<clears throat> Druga. Ale proszę pana, ale proszę pana, ja się bardzo do tego uśmiecham, tylko jeżeli ktoś będzie chciał Lewicę zastąpić Konfederacją, niech zastąpi.
Jak w sprawie składki?
<clears throat> W sprawie trzech, czterech ustaw niech doprowadzi do tego, że po prostu zmieni się ta koalicja, jeżeli ktoś będzie tego chciał. Ale chciałem pana i państwa uspokoić. Nikt tego nie chce.
Deregulacji?
Nie, nikt tego nie chce, żeby zastępować jakikolwiek element koalicji Konfederacją, chociaż takie myślenie samo jest groźne dla Polski, dlatego że jak za, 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 zamienimy jakiś podmiot Konfederacją, to gwarantuję Państwu, że za dwa lata zamienimy ten rząd koalicją Konfederacji z PiS-em.
A.
Dlatego w tym rządzie jesteśmy, żeby do takiej wizji, do takiego stanu nie doprowadzić, nigdy się na to nie zgodzimy, dlatego ta koalicja jest poza elementami programowymi wieloma trwała. Będzie projekt deregulacji na stole, to generalnie rzecz biorąc się do niego odniesiemy. Jedyną rzeczą w tej chwili pewną, nie jestem złośliwy, wie pan i państwo, jest to, jest to, że pan Brzoska odchodzi z tego zespołu.
Nie wiem skąd.
No, tyle.
Wie pan dlaczego?
Nie wiem, ale wiem, że do końca maja, bo przeczytałem to w prasie.
Tak jest, to było jego oświadczenie. Panie marszałku, trochę o kampanii wyborczej. Szymon Hołownia wezwał wczoraj Rafała Trzaskowskiego do wspólnej debaty jeden na jeden w Gdańsku trzydziestego kwietnia. Mówił też, że niepokoi go to, co dzieje się z Rafałem Trzaskowskim. Czy do takiej debaty nie powinna też dołączyć kandydatka Lewicy Magdalena Biejat i zrobić taką debatę ko- kandydatów koalicyjnych? Uśmiecha się pan.
Uśmiecham się z, naprawdę z wielką empatią, bo wydaje mi się, że była jakoś niedawno, tydzień albo dwa tygodnie temu, debata, którą Szymon Hołownia krytykował dlatego, że miało się spotkać dwóch panów w tej sprawie. Rozumiem, że po prostu jakoś ta krytyka po prostu została zapomniana. Proszę pana, wszystko się zdarzyć może. Będziemy reagowali tak, jak będzie potrzeba. Najpierw poczekamy, czy Rafał Trzaskowski zgodzi się na taką debatę, dlatego że generalnie trochę na tej ostatniej debacie organizowanej przez siebie chyba stracił. Wczoraj pomagał mu Radek Sikorski i słusznie kolegom trzeba pomagać z mównicy sejmowej. W związku z tym myślę, że po prostu panowie muszą sobie tam porozmawiać, w zależności od tego, jak, jaką podejmą decyzję. Zarówno pani Biejat, która ma duże wyczucie polityczne do takich sytuacji, jak i sztab, który uważam, że jest jednym z najlepszych sztabów z tych, których ja obserwowałem do tej pory w ramach Lewicy, podejmą właściwe decyzje.
Panie marszałku, a czy problemem w tej kampanii dla kandydatów koalicji rządowej nie będą takie oceny koalicji jak ten choćby z sondażu Ibris dla tygodnika Polityka? pięćdziesiąt siedem przecinek cztery procent nie zgadza się zdecydowanie lub raczej się nie zgadza co do stwierdzenia, że ta koalicja spełnia oczekiwania.
To, to jest problem. To nie to, że czy będą, czy nie będą. To jest problem, to jest problem złej oceny, złych ocen dla koalicji. Mamy tego pełną świadomość.
Skąd one się biorą pana zdaniem?
No, z funkcjonowania tej koalicji. I proszę pana, pewnie kilka elementów nie działa tak jak trzeba.
Co nie działa tak jak trzeba?
Na pewno musimy po tych wyborach prezydenckich zrobić e, <laughs> ewaluację i popatrzeć, jak to przemyśleć cały plan naszego funkcjonowania na następne dwa lata, bo mamy połowę kadencji. E, I też mamy nadzieję na następną kadencję. W związku z tym musimy po prostu dokonać takiej oceny.
I rekonstrukcji przy okazji.
Jeżeli, jeżeli no, mądrej rekonstrukcji, ta rekonstrukcja zapowiadana przez wszystkich, tylko tak naprawdę nikogo poważnego tak do końca.
Nie no, to premier Tusk, poważny chyba polityk, mówił o tym, że będzie jeden z najmniejszych rządów w Europie.
Nie, no tak, ale, <clears throat> no tak, ale premier Tusk jest bardzo poważnym politykiem, tylko że generalnie on rzucił, rzucił hasło, potem to hasło zostało oblepione przez ludzi, którzy nie mają zielonego pojęcia na ten temat, jak będzie. Nie obrażam nikogo w tej chwili, po prostu różnymi sytuacjami. Rekonstrukcja musi się zdarzyć, dlatego że kończymy prezydencję za chwilę. Będzie, <clears throat> mamy nadzieję, prezydent bądź prezydentka ze strony demokratycznej. Będzie trzeba wyposażyć tych ludzi, te, ten urząd w ludzi. Jest, są różne rzeczy, które się na pewno muszą zdarzyć. Proszę pana, alternatywą dla tego rządu i proszę państwa jest rząd Konfederacji i PiSu. Jesteśmy jako Lewica w tym rządzie dlatego, że tej alternatywy się po prostu boimy, bo to jest zła alternatywa dla Polski.
Ja rozumiem, tylko wracam do pytania o tę o tę wiwisekcję.
Jeżeli chodzi o, le, jeżeli chodzi o, o, o Lewicę, <clears throat> ja to zawsze bardzo chętnie powtarzam, niech się pan nie martwi, nie powtarzę po raz kolejny, ale powiem, my żeśmy przeprowadzili dwanaście ustaw lewicowych przez ten rząd. W związku z tym uważamy, że dla lewicy, o tam od, począwszy od renty wdowiej poprzez podwyżki, poprzez wszystkie rzeczy urlopowe, my, my jesteśmy zadowoleni, jeżeli chodzi o tę stronę lewicową. Będziemy musieli skupić więcej uwagi, żeby pomóc w innych sprawach, w tym naszym koalicjantom, Szymonowi i Władkowi Kosiniakowi, w tym, żeby również przeprowadzili swoje projekty.
Rozumiem, ale nie uzyskałem, panie marszałku, od pana... Nie uzyskałem od pana odpowiedzi, dlaczego ten rząd ma, no delikatnie mówiąc, średnie notowanie.
Bo jest, proszę pana, bo jest trudny, bo są cztery podmioty po raz pierwszy w Polsce po transformacji, bo są cztery partie. Te partie się różnią programami, bo uczymy się tego rządu, bo popełniamy błędy, staramy się jednocześnie te błędy naprawiać, bo czasami jesteśmy aroganccy, za co przepraszam, bo po prostu cztery charaktery się spotykają co pewien czas, każdy ma duże ego i, i, i duży pom-, poziom bronienia swoich formacji, bo formacje chcą realizować swój program. Jedne robią więcej i realizują więcej swojego programu, Lewica, inne mniej, typu P S L czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Będziemy chcieli kolegom i koleżankom bardzo w tej sprawie pomóc.
Ze składką nie pomagacie.
Musimy to zrobić.
Nie, proszę pana, no tak, ze składką nie tyle, że nie pomagamy, tylko ze składką mamy swój po prostu program, o którym bardzo uczciwie i bardzo konsekwentnie, nie obrażając nikogo, mówimy.
I tu stawiamy kropkę. Wicemarszałek Sejmu, współprzewodniczący Nowej Lewicy Włodzimierz Czarzasty był naszym gościem. Dziękuję pięknie, panie marszałku.
Dziękuję panu, dziękuję.